Siema, a więc dzisiaj będziemy sobie wishować po Nawie. Dopiero co zalogowałam się po zainstalowaniu aktualizacji i jak widzicie, mam około 20 wishy, będę wishować dziesiątkami. Mam dość wysokie PT i 50 na 50, więc może być ciekawie. Ale żeby odcinek nie był za krótki, to podejmiemy się test runa. Przejdziemy sobie, myślę, że tylko Nawię, bo nie ma sensu po prostu resztę postaci przechodzić teraz, bo myślę, że je dobrze znacie. No i dobra, muszę przyznać, że ta postać jest po prostu tak pięknie, tak dobrze zrobiona. Nie spodziewałam się, że miHoYo jeszcze nas zaskoczy, czy tam Hoyoverse, <laughs> takimi pięknymi postaciami. I ja pierdzielę, co ona robi? <laughs> Dobra, to jest piękne. Jak coś, to nic nie wiem o tej postaci,
This one's got your name on it.
bo unikałam wszelkich spoilerów, wszelkich leaków, więc totalnie nie wiem, jak ona się zachowuje, aczkolwiek chcę ją wylosować ze względu na to, jak ona jest piękna i z tego, co widzę, to ataki też ma cudne. Więc zaczynamy. Okej. I ona jest Geo w ogóle. Więc też fajnie, że w końcu dali nam Geo postać.
A proper send-off.
Nie no, dobra, ta postać jest tak dobrze <laughs> zrobiona.
Watch out!
I z tego, co już zdążyłam odczuć, to dość przyjemnie się nią gra. Także mam nadzieję, że uda nam się ją dzisiaj wylosować. Oj.
Guerrilla warfare, I guess. Don't waste my time. Submit.
Okej, dobra. Bardzo fajna postać. Nie wiem totalnie, jak ją zbudować. Jeśli chcecie zobaczyć odcinek z omówienia tej postaci, talentów, jakie artefakty na nią najlepsze będą, dajcie znać, postaram się w najbliższym czasie zrobić taki odcinek. A teraz już chyba zaczynamy oficjalnie losowanie. Pierwsze co, wybiorę jej broń, <laughs> żeby chociaż trochę szczęścia przynieść. Wishujemy. Okej, dobra. <laughs> Pierwsze 10 wishy już mamy. Byle by wygrać 50-50. Okej. Okej, fajnie. Okej, druga czterogwiazdkowa. Ale mi serce łupie. <laughs> No i proszę Państwa, wygraliśmy. Mamy Navię. Ja myślę, że tutaj już nie ma co gadać. <laughs> Ale wezmę jeszcze 10. 10 wishy może. Nie, nie uda się. Więc dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Mamy Sucrose i kolejną Candy. Kurde, nie umiem całkowicie przeczytać jej imienia, więc przepraszam wszystkich. Ale dobra, zobaczmy, jak ona wygląda w ogóle w drużynie. Okej, a więc tak wygląda w tym okienku. Fajna, fajna poza. Podoba mi się. I jak ona wygląda tutaj. Jezu, jak ona jest piękna. Zobaczmy idle animację, bo ich też jeszcze nie widziałam. <laughs> Ja pierdzielę. Okej, Slay Queen. Zarąbista postać. Naprawdę Hoyoverse się udało. Od dawna nie widziałam tak dobrze zrobionej postaci. Zobaczymy z czasem, jak będą moje wrażenia po zbudowaniu jej i graniu na co dzień. Ale na tą chwilę bardzo się cieszę. Bardzo ładna postać. No i co, dajcie znać, czy chcecie zobaczyć z mojej strony omówienie takiej postaci, jak już uda mi się ją ogarnąć. Tak więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam Was do kolejnych. Pa, pa!